Madziu, kochanie, jesteśmy już prawie na miejscu.
Już? Myślałam, że lot potrwa dłużej.
Lecimy wojskowym helikopterem, to nie rejsowy samolot.
Jak się czujesz?
Dziwnie.
Denerwujesz się?
Nie, to nie to. Chodzi o zespół.
Coś z nimi nie tak?
Są nietypowi.
Co to znaczy?
Zazwyczaj na misje poszukiwawcze wysyłają oddział policjantów albo żołnierzy, a tym razem mam ze sobą drwala, kucharkę i lekarkę.
Tak? Co, to jakiś żart?
Chciałbym. Facet o imieniu Adam wygląda, jakby całe życie spędził w lesie. Ma siekierę większą niż ja. Kobieta, Ewa, to lekarka z doświadczeniem polowym. Jest spokojna, ale w jej oczach widać, że widziała niejedno. A Piotr jest kucharzem z jakiejś polowej kuchni wojskowej.
Marek, co to za misja? Wysyłają was na piknik?
Nie mam pojęcia. Odprawa była bardzo lakoniczna. Znaleźć i uratować czwórkę zaginionych dzieci. Przetrwać w lesie. Dostosować się do warunków.
To brzmi bardzo dziwnie.
Wiem. Widzę już las.
Wygląda pięknie i przerażająco.
Trafne określenie. Lądujemy na małej, naturalnej polanie.
Uważaj na siebie, kochanie, proszę.
Będę, obiecuję. Muszę kończyć. Po wylądowaniu tracimy łączność satelitarną. Będę pisał, jak tylko znajdę sygnał.
Kocham cię.
Ja ciebie też. Madziu, masz zasięg?
Marek, tak, co się działo? Martwiłam się.
Spokojnie, wszystko w porządku. Znaleźliśmy miejsce na obóz. Mamy trochę zasięgu na wzgórzu.
I jak tam?
Ten drwal Adam jest niesamowity. Wszedł do lasu i po godzinie wrócił z drewnem na całą noc. Rozpalił ognisko, które wygląda jak małe słońce. Buduje jakieś prowizoryczne szałasy.
A reszta?
Ewa sprawdza nasz sprzęt medyczny, a Piotr gotuje.
Gotuje?
Tak, i pachnie niesamowicie. Mówi, że morale to podstawa.
Dziwny zespół, ale może skuteczny.
Zobaczymy. Ten las jest dziwny, Madziu.
Dlaczego?
Jest cicho, zbyt cicho. Gdy zapadł zmrok, ucichły wszystkie ptaki, wszystkie owady. Teraz słychać tylko trzask ognia. I jest zimno, nienaturalnie zimno jak na lipiec.
Może to przez góry.
Może znaleźliśmy coś.
Co?
Adam znalazł, jak rąbał drewno. Mały drewniany totem. Ktoś go wyrzeźbił i powiesił na drzewie.
Jak wygląda? To jest straszne.
Adam mówi, że to strażnik lasu, miejscowe legendy.
Nie podoba mi się to.
Mi też nie. Piotr woła na kolację.
To dobrze, zjedz coś ciepłego.
Tak zrobię. Odezwę się później. Madziu.
Tak, wszystko w porządku?
Nie do końca.
Co się stało?
Siedzimy przy ognisku i patrzymy w ciemność.
I co tam widzicie?
Oczy.
Jakie oczy?
Świecące, tuż za linią drzew. Kilkanaście par, może więcej. Pojawiły się pół godziny temu i po prostu tam stoją. I patrzą.
To pewnie jakieś zwierzęta, sarny, lisy?
Adam mówi, że to wilki.
Wilki? Marek, to niebezpieczne.
On mówi, że nie.
Jak to nie?
Mówi, że te wilki nie patrzą na nas.
To na co?
Patrzą na zewnątrz, w las, jakby nas pilnowały.
Pilnowały przed czym?
Nie wiem, ale właśnie wyszły z lasu.
Wilki?
Tak, cała wataha. Podchodzą do naszego obozu.
Marek.
Spokojnie, Ewa mówi, żeby się nie ruszać. One nie są agresywne. Po prostu podeszły do granicy światła ogniska i usiadły. Wszystkie, w kręgu, zwrócone pyskami w stronę lasu. Jakby tworzyły wokół nas barierę.
Nie rozumiem.
Ja też nie. Adam szepcze, że to strażnicy, że one też czują, że coś nadchodzi i że chronią swoje terytorium.
A wy jesteście na ich terytorium.
Nie, on mówi, że one chronią nas, bo w lesie jest coś, czego one boją się bardziej niż ludzi.
Co?
Czekaj, zaczęły warczeć.
Na co?
Na coś w lesie, czego nie widzę. Wszystkie patrzą w ten sam punkt, w gęstą ciemność między drzewami i nagle ucichły.
Co się dzieje?
Wszystkie położyły uszy po sobie i skomlą, jakby się bały.
Marek.
Słyszę coś z lasu.
Co?
Głęboki, dudniący ryk. Ale to nie jest ryk niedźwiedzia, ani żadnego innego zwierzęcia, jakie znam. To brzmi staro i źle.
Co to było?
Nie wiem, ale wilki zaczęły wyć.
Co z nimi?
Ale to nie jest wycie myśliwskie. One wyją ze strachu. Madziu, cokolwiek tam jest, nawet wilki się tego boją.
Marek, odezwij się, jak tylko będziesz mógł. Nie spałam całą noc.
Jestem, kochanie, żyję.
Co się działo? Ten ryk.
Nawet nie wiem, jak ci to opisać. Po tym ryku całą noc siedzieliśmy przy ognisku, z bronią w ręku.
A te wilki?
Zostały z nami prawie do świtu. Siedziały w kręgu i warczały w stronę lasu, a potem, tuż przed wschodem słońca, po prostu wstały i zniknęły w zaroślach.
Niesamowite.
Adam mówi, że to był dobry znak, że zaakceptowały naszą obecność.
A ten potwór pojawił się?
Nie, słyszeliśmy go jeszcze kilka razy, ale daleko, bardzo daleko.
To dobrze.
Tak, przynajmniej przetrwaliśmy pierwszą noc. Piotr robi jajecznicę z jakimiś ziołami, które zebrał w lesie. Twierdzi, że są jadalne.
Ufasz mu?
Adam potwierdził, że to bezpieczne. Ten drwal zna każdą roślinę w tym lesie. To chodząca encyklopedia przetrwania.
Czyli jednak dobry zespół ci przydzielili.
Zaczynam tak myśleć. Każdy ma swoją rolę.
Jaki jest plan na dzisiaj?
Po śniadaniu ruszamy na zwiady. Adam znalazł coś o świcie.
Co takiego?
Ślady. Małe dziecięce odciski butów w wilgotnej ziemi.
Jedno z zaginionych dzieci.
Tak, ślady są świeże. Prowadzą na północ. Idziemy tym tropem.
Bądźcie ostrożni.
Będziemy. Ewa przygotowała mały plecak medyczny. Bierzemy tylko najpotrzebniejsze rzeczy.
A co z obozem?
Piotr zostaje, żeby go pilnować. Powiedział, że przygotuje nam porządną kolację na powrót. Optymista.
Trzymam za was kciuki. Pisz, jak tylko będziesz mógł.
Oczywiście. Madziu, to jest niesamowite.
Co, znaleźliście dziecko?
Jeszcze nie, ale idziemy po jego śladach. I dzieje się coś dziwnego.
To znaczy?
Pamiętasz te wilki z nocy?
Tak.
One idą z nami.
Co?
Nie dosłownie, ale Adam co chwilę pokazuje mi ich ślady. Idą równolegle do nas, jakieś 50 metrów po naszej lewej stronie. Cały czas.
Polują na was?
Nie, Adam mówi, że jest inaczej. Mówi, że one nie idą za nami. One idą śladem tego dziecka, tak jak my.
Chcą je upolować?
Nie, on twierdzi, że one je eskortują albo zaganiją w bezpieczne miejsce. Pokazał mi, że ślady wilków nigdy nie krzyżują się ze śladami dziecka. Zawsze trzymają dystans.
Czyli ta twoja teoria, że zwierzęta chronią te dzieci.
Zaczyna nabierać sensu. Chronią je przed czymś znacznie gorszym.
Przed tym potworem z nocy.
Tak, czekaj, Adam się zatrzymał.
Co jest?
Ślady dziecka prowadzą do małej jaskini u podnóża skał.
Myślisz, że jest w środku?
Adam mówi, że tak. Ślady wilków kończą się tutaj, czekają na zewnątrz. Przygotowujemy się do wejścia. Ja i Ewa wejdziemy do środka. Adam zostanie na zewnątrz i będzie nas osłaniał.
Uważajcie.
Wchodzimy, jest ciemno. Włączam latarkę.
Jest...
Dziecko?
Tak, dziewczynka, może 7-8 lat. Siedzi skulona w kącie jaskini, płacze.
Jest ranna?
Ewa ją bada. Mówi, że jest wyziębiona i odwodniona, ale nie ma żadnych poważnych obrażeń, tylko kilka zadrapań.
Dzięki Bogu.
Próbujemy z nią rozmawiać, jest przerażona. Ewa jest niesamowita. Mówi do niej takim spokojnym, ciepłym głosem. Dała jej kawałek czekolady. Dziewczynka w końcu się odezwała.
Co powiedziała?
Zapytała, czy jesteśmy jednymi z nich.
Z nich, czyli kogo?
Mówi o ludziach w maskach.
Kultyści.
Tak, mówi, że ją obserwowali, że chcieli ją zabrać do pana lasu.
Pana lasu, Deer Monster.
Dokładnie. Mówi, że bała się, ale duże pieski ją obroniły.
Wilki.
Tak, powiedziała, że wilki otoczyły ją i nie pozwoliły tym ludziom w maskach podejść, a potem zaprowadziły ją do tej jaskini.
To niesamowite.
Wiem, dobra, wychodzimy. Ewa niesie ją na rękach. Jest za słaba, żeby iść. Musimy wracać do obozu, szybko, zbliża się wieczór.
Powodzenia.
Madziu, coś jest nie tak.
Co tym razem?
Adam mówi, że las ucichł. Znowu. I wilki, które szły z nami, zniknęły.
To zły znak?
Według Adama najgorszy z możliwych. To znaczy, że w pobliżu jest drapieżnik, którego boją się nawet one.
Albo...
Albo ludzie w maskach. Adam znalazł coś na ziemi.
Co?
Sznur, cienki, ale mocny, rozciągnięty w poprzek ścieżki na wysokości kostek. To pułapka.
Omińcie ją.
Ominęliśmy, ale pewnie jest ich więcej. Oni wiedzą, że tędy wracamy.
Czekają na was.
Tak, cicho.
Co?
Adam pokazuje, żebyśmy się zatrzymali. Wskazuje na drzewa przed nami.
Co tam jest?
Widzę ich.
Ilu ich jest?
Widzę trzech, ale pewnie jest więcej. Nie ruszają się, po prostu stoją i patrzą.
Co robicie?
Adam każe nam się powoli wycofać. Inną drogą. Zaczynamy się cofać. Oni nas nie ścigają.
To dobrze.
Nie, to źle.
Dlaczego?
Bo to nie był atak, to było ostrzeżenie. Pokazali nam, że tu są, że nas widzą i że mogą nas dopaść, kiedy tylko zechcą.
Marek?
Tak, znaleźliśmy Piotra.
Kucharza? Gdzie?
Nie, nie jego. Jego plecak wisi na gałęzi, a pod nim, na ziemi, leży tylko jego czapka kucharska i wielka, mokra plama krwi.
O Boże, nie.
Zabrali go. Musimy wracać do obozu. Natychmiast.
Uważajcie na siebie.
Coś jest nie tak.
Co?
Dym. Nie widzę dymu z naszego ogniska.
Może wygasło.
Piotr miał go pilnować, nigdy by do tego nie dopuścił. Biegniemy. Jesteśmy w obozie. To masakra.
Co się stało?
Wszystko jest zniszczone, szałasy połamane, zapasy jedzenia rozrzucone po całej polanie, a ognisko jest rozkopane. Ktoś celowo je zgasił.
Kultyści
Tak, byli tu, kiedy nas nie było. Zabrali Piotra i zniszczyli nasz obóz.
chcą was wykończyć, zastraszyć.
Wiem, Adam jest wściekły. Chce ruszyć za nimi w pościg.
A ty?
Nie mogę, mam pod opieką dziecko, a Ewa ledwo trzyma się na nogach ze strachu. Musimy tu zostać i przygotować się na noc.
To dobra decyzja.
Adam się uspokoił. Mówi, że ma rację, że najważniejsze jest przetrwanie. Zaczynamy budować wszystko od nowa, barykady, wyższe i mocniejsze niż wcześniej.
A co z dziewczynką? Jak ona się czuje?
Jest przerażona. Ewa próbuje ją uspokoić. Dała jej jeść. Trochę się ożywiła. Zaczęła mówić.
Co mówi?
U panu Lazu.
O tym potworze?
Tak, mówi, że on nie lubi ognia, że jasne światło go parzy.
To ważna informacja.
Wiem, mówi też, że on słyszy strach.
Jak to?
Im bardziej się boisz, tym szybciej cię znajdzie, tak powiedziała.
Boże, co te dzieci musiały przeżyć?
Musimy być spokojni i musimy mieć ogromne ognisko. Adam rąbie drewno jak szalony. Ja i Ewa budujemy umocnienia.
Dacie radę, wierzę w was.
Musimy... Słońce zachodzi.
Zaczyna się...
Tak, dzisiaj las jest inny.
Jak?
Nie ma tej ciszy co wczoraj. Jest pełen dźwięków. Słyszę trzask gałęzi, szelest liści. Coś dużego chodzi między drzewami.
To on?
Nie wiem. Adam mówi, że jest ich kilka, różnych. Zapaliliśmy ognisko, jest ogromne, oświetla całą polanę. Siedzimy wszyscy razem, czekamy.
A te wilki wróciły?
Nie, tej nocy jesteśmy sami. Dziewczynka zasnęła w ramionach Ewy. To dobrze, nie będzie musiała tego oglądać.
Oglądać czego?
Tego, co właśnie wyszło z lasu.
Marek?
Jest na skraju polany, tuż poza zasięgiem światła. Stoi tam i patrzy.
To on, Deer Monster?
Tak.
Jest ogromny.
Wiem, nie rusza się, po prostu nas obserwuje.
Co on robi?
Adam mówi, że nas bada, sprawdza nasze słabe punkty. Czeka, aż ogień przygaśnie.
Nie możecie do tego dopuścić.
Wiemy, dorzucamy drewna bez przerwy. On idzie...
Gdzie?
Obchodzi nasz obóz, powoli, w kręgu, jak rekin krążący wokół ofiary.
Marek, nie panikuj. Pamiętaj, co mówiła dziewczynka. On żywi się strachem.
Próbuje, ale to trudne. Zatrzymał się i ryknął. Ten sam ryk co wczoraj, ale teraz jest tuż obok. Cała ziemia drży.
Co robicie?
Nic, stoimy z bronią w ręku. On biegnie.
W waszą stronę?
Tak, uderzył w barykadę. Barykada trzyma, ale ledwo. Adam próbuje ją naprawić. Rąbie siekierą wrogi potwora.
Uważajcie.
Cofnął się, ale biegnie znowu, z drugiej strony. Ewa rzuciła w niego płonącą żagwią.
I co?
Zasyczał i odskoczył. On naprawdę boi się ognia.
To wasza jedyna broń.
Wiem. Robimy pochodnie, rzucamy w niego. On jest wściekły. Niszczy drzewa wokół polany.
Wytrzymajcie do rana.
Próbujemy, ale on jest inteligentny. Przestał atakować frontalnie. Chowa się w ciemności i próbuje nas obejść.
Nie spuszczajcie go z oczu.
Jest za szybki. Zniknął.
Jak to zniknął?
Nie widzę go. Schował się w lesie.
Odszedł?
Nie. Słyszę go. Chodzi dookoła nas. Czeka.
Na co?
Aż skończy nam się drewno.
Marek.
Tak? On nie jest sam.
Co masz na myśli?
Widzę ich. Na skraju lasu. Kultyści. Z płonącymi pochodniami. Otaczają nas. To była zorganizowana akcja. On nas zmęczył, a oni przyszli nas wykończyć.
Nie.
Adam krzyczy.
Co się stało?
Jeden z nich go zaatakował od tyłu. Ewa biegnie mu na pomoc. Ja strzelam. Oni się nie boją kul. To pułapka. Madziu, kocham cię. Pamiętaj o tym.
Marek, nie walcz!
Walczę, ale ich jest za dużo. Zabrali Ewę.
Nie!
I Adama. Zostałem sam z dzieckiem i z nim stoi nade mną. Pan lasu uśmiecha się.
Dlaczego cię nie atakuje?
Nie wiem, może czeka. Dziewczynka płacze, tuli się do mnie. Mówię jej, żeby była cicho.
Co zamierzasz zrobić?
Nic, nie mam czym walczyć. Pistolet jest pusty, został mi tylko nóż. To koniec, Madziu.
Nie mów tak, musi być jakieś wyjście.
Nie ma, on podnosi swoją nogę, tę z kopytem. Chyba chce mnie zmiażdżyć. Kocham cię.
Nie.
Słyszę warkot.
Co?
Z lasu. Głośny, wściekły warkot. To wilki.
Wróciły?
Tak, wybiegły z ciemności. Jest ich cała wataha.
Atakują was?
Nie, one atakują jego.
Co?
Rzuciły się na Deer Monstera. Jeden z wilków, ten największy alfa, skoczył mu prosto na nogę.
To niemożliwe.
On próbuje je zrzucić, macha rogami. Jeden z wilków został odrzucony na drzewo, ale reszta walczy. To moja szansa.
Jaka?
Muszę uciekać. Biorę dziewczynkę na ręce.
Uważaj!
On mnie zauważył, odwrócił głowę w moją stronę, ale wilki znowu go zaatakowały, dały mi kilka sekund. Biegnę.
Dokąd?
Gdziekolwiek, w las, jak najdalej stąd.
Dasz radę.
Słyszę za sobą ryk potwora i wycie wilków. Walka wciąż trwa.
Biegnę już chyba z 10 minut. Nie zatrzymuję się.
Jesteś bezpieczny?
Nie wiem, nic już nie słyszę. Zgubiłem się.
Co masz na myśli?
Nie wiem, gdzie jestem. Wokół tylko ciemne drzewa. Nie mam kompasu. Telefon ma 15% baterii.
Spokojnie, Marek, musisz odpocząć.
Nie mogę, on może nas tropić. Dziewczynka zasnęła na moich rękach. Jest wyczerpana.
Ty też musisz znaleźć jakieś schronienie.
Nie ma tu nic, tylko drzewa i ciemność. To koniec, zgubiliśmy się. Zamrzniemy tu albo on nas znajdzie.
Nie poddawaj się.
Jestem zmęczony, Madziu, tak bardzo zmęczony. Chyba po prostu usiądę pod tym drzewem i poczekam.
Nie.
Czekaj, coś tu jest.
Co? Potwór?
Nie, to jeden z tych wilków.
Atakuje cię?
Nie, stoi kilka metrów ode mnie i patrzy. To ten alfa, ten największy, jest ranny, kuleje na jedną nogę.
Co on robi?
Nic, tylko patrzy. Odwrócił się i spojrzał na mnie, jakby chciał, żebym za nim poszedł.
Myślisz, że...
Nie wiem, ale nie mam nic do stracenia. Idę za nim.
Marek, to może być pułapka.
Cały ten las jest pułapką, co za różnica. On prowadzi mnie przez gęste zarośla, w miejsce, którego sam bym nigdy nie znalazł.
Gdzie?
To jaskinia, ukryta za wodospadem. Wilk zatrzymał się przy wejściu i znowu na mnie patrzy. Chyba chce, żebym wszedł do środka.
A on?
On zostaje na zewnątrz. Położył się przy wejściu, jak strażnik. Wchodzę!
Co jest w środku?
Jest sucho i cieplej niż w lesie. I jest tu coś.
Co?
Stare palenisko i trochę drewna. I stare puszki po jedzeniu. Ktoś tu był przed nami.
Jakiś myśliwy?
Może. Znalazłem też stary, podarty śpiwór i apteczkę. Jest w niej jodyna i bandaże.
To niesamowite, macie schronienie.
Tak, dzięki wilkowi. Położę małą spać, a potem opatrzę tego wilka, jeśli mi pozwoli.
Jesteś dobrym człowiekiem, Marek.
Nie wiem, po prostu próbuję przetrwać i uratować tych, których się da.
Co zrobisz teraz?
Teraz przetrwam tę noc, ale jutro...
Co jutro?
Jutro muszę po nich wrócić.
Po kogo?
Po Ewę i Adama i po resztę dzieci.
Zwariowałeś sam?
Nie jestem sam, mam nowego sojusznika.
On naprawdę tam został?
Tak, pilnuje nas.
A co z kultystami i z tym potworem?
Oni zabrali mój zespół. Będą następni po te dzieci, a ja będę następny po nich.
Marek, to samobójstwo.
Nie, nie uciekam. Teraz to ja poluję.
Marek, spałeś chociaż trochę?
Nie. Siedziałem całą noc przy ogniu i patrzyłem na tego wilka.
A on?
Też nie spał. Leżał przy wejściu i obserwował las. Ani na chwilę nie zmrużył oka.
To niesamowite.
Tak, jestem mu winien życie. I życie tej małej.
Jak ona się czuje?
Obudziła się. Ewa zostawiła w plecaku batony energetyczne, zjadła trochę i wodę. Jest słaba, ale przytomna.
Pytałeś ją o imię?
Tak, ma na imię Maja.
Biedne dziecko.
Opowiedziała mi więcej o tych ludziach w maskach.
Co mówiła?
Że zabrali jej brata i dwie inne dziewczynki. Mówili, że idą na święto lasu.
To oni mają resztę dzieci.
Tak, i mój zespół...
Co zamierzasz zrobić? Czekasz na ratunek?
Nie ma żadnego ratunku, Madziu. Nikt po nas nie przyleci. Jesteśmy sami.
Więc co?
Muszę ich znaleźć.
Sam? To szaleństwo!
Nie jestem sam. Wilk się obudził i patrzy na mnie.
Co robi?
Wstał i idzie w stronę wyjścia z jaskini. Odwraca się i patrzy na mnie. On na mnie czeka.
Chce cię gdzieś zaprowadzić.
Tak, myślę, że chce mi pokazać, gdzie oni są.
A co z Mają? Nie możesz jej zabrać ze sobą.
Wiem, musi tu zostać. Tłumaczę jej, że muszę iść uratować innych, że tu będzie bezpieczna.
Boi się?
Tak, ale ten wilk podszedł do niej i polizał ją po ręce.
Naprawdę?
Tak, a ona go pogłaskała. Chyba rozumie, że on jej nie skrzywdzi. Zostawiam jej resztę jedzenia i wody. I latarkę. Obiecałem, że wrócę z jej bratem.
Marek.
Muszę to zrobić. Wychodzę z jaskini. Wilk rusza przodem, ja za nim.
Uważaj na siebie, błagam.
Będę...
Idziemy już chyba z 2 godziny.
I co?
Wilk prowadzi mnie ścieżkami, których sam bym nie znalazł. Przez gęste zarośla, wzdłuż strumieni. On doskonale wie, dokąd idzie.
To niesamowite, jak zwierzęta potrafią być inteligentne.
To coś więcej niż inteligencja, to celowość. On ma misję, tak jak ja. Zatrzymaliśmy się.
Dlaczego?
Wilk położył się na ziemi i nasłuchuje. Pokazuje mi, żebym był cicho. Czołgamy się do skraju urwiska.
Co tam jest?
Widzę ich.
Kogo?
Całą wioskę.
To ich obóz.
To coś więcej niż obóz, to osada, ufortyfikowana. Muszę się dostać bliżej, znaleźć Adama i Ewę, i dzieci.
Jak to zrobisz?
Wilk pokazuje mi drogę. Prowadzi mnie w dół, zboczem od strony, gdzie nie ma strażników. Okej, jestem na dole. Ukryty w krzakach, jakieś 50 metrów od ich wioski.
Co widzisz?
Kultyści, oni nie zachowują się jak ludzie. Poruszają się w dziwny, niemal taneczny sposób. Nużą tę samą melodię, co słyszałem w lesie. Widzę klatki.
Jakie klatki?
Zrobione z drewna i kości, a w nich...
Są tam dzieci.
Tak, widzę dwie dziewczynki i chłopca. To muszą być oni.
A co z twoim zespołem?
Nie widzę ich. Muszę podejść jeszcze bliżej.
Ryzykujesz.
Muszę... Jestem teraz za jednym z szałasów. Widzę coś jeszcze.
Co?
Coś w rodzaju ołtarza ofiarnego. A na nim... O nie.
Marek, co tam jest?
To Piotr, nasz kucharz, a raczej to, co z niego zostało. Jego ciało jest częścią tego ołtarza. Użyli go jako nawozu. Wyrastają z niego jakieś dziwne, blade grzyby.
Boże.
Muszę stąd zabrać resztę. Widzę Adama i Ewę.
Gdzie żyją?
Tak, są przywiązani do wielkiego pala na środku wioski. Są nieprzytomni, ale oddychają.
Musisz ich uwolnić.
Wiem, ale jak? Jest ich tu co najmniej 20. Muszę znaleźć ich słaby punkt. Wchodzę do największego szałasu, namiotu wodza.
Co jest w środku?
Skóry, czaszki i rysunki na ścianach.
Co to jest?
To ich historia, ich Biblia. Oni nie tylko go czczą. Oni wierzą, że Deer Monster to serce lasu, bóstwo płodności i rozkładu i że ofiary z ludzi karmią las, zapewniają im przetrwanie.
To szaleńcy.
Coś gorszego. Słyszę ich, rozmawiają, mówią o wielkiej ceremonii.
Jakiej ceremonii?
Mówią, że tej nocy serce lasu w pełni się przebudzi i że potrzebuje ostatniej, najpotężniejszej ofiary.
Kogo?
Mojego zespołu. I tych dzieci. Chcą ich wszystkich złożyć w ofierze o północy.
Nie.
Muszę ich powstrzymać.
Ale jak?
Nie wiem, ale mam czas tylko do zmroku. Wiem, gdzie oni są i wiem, co chcą zrobić. Mam czas do zachodu słońca, żeby ich wszystkich uwolnić. Albo zginę, próbując. Madziu, mam plan.
Jaki? Błagam, nie rób nic głupiego.
To najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobię, ale jedyna możliwa.
Co chcesz zrobić?
Oni przygotowują się do tej swojej ceremonii. Wszyscy gromadzą się wokół ołtarza. To odciąga ich uwagę od klatek.
Chcesz spróbować ich uwolnić?
Tak, po cichu, jednego po drugim.
Sam?
Nie, wilk jest ze mną.
Ten wilk podążał za tobą?
Cały czas czekał w zaroślach. On też wie, że to decydujący moment.
Nie wierzę, że to mówię, ale ufam temu wilkowi.
Ja też. Zaczynamy. Skradam się w stronę klatki z dziećmi.
A co z wilkiem?
Odwraca uwagę.
Jak?
Zaczął wyć na skraju lasu. Kilku kultystów poszło to sprawdzić. Jest sprytny.
Niesamowite.
Jestem przy klatce, zamknięta na drewnianą zasuwę. Otwieram. Dzieci są przerażone. Pokazuję im, żeby były cicho.
Rozumieją?
Tak, kiwają głowami. Wyprowadzam je po cichu, w stronę lasu. Wilk do nas dołączył. Prowadzi nas w bezpieczne miejsce.
Udało się?
Tak, dzieci są bezpieczne, ukryte w tej samej jaskini co Maja. Wilk ich pilnuje.
A ty?
Wracam.
Po co, Marek, uratowałeś dzieci? Uciekajcie.
Nie zostawię swojego zespołu.
Oni mogą już nie żyć.
Póki nie zobaczę, nie uwierzę.
Jestem z powrotem w obozie. Kultyści są wściekli. Zauważyli zniknięcie dzieci. Szukają ich, ale w złym kierunku. Wilk zostawił fałszywe tropy.
Genialne.
Teraz moja kolej. Idę w stronę pala, do którego przywiązani są Ewa i Adam.
Są tam jeszcze?
Tak, ale coś jest nie tak.
Co?
Przy nich stoi wódz kultystów, ten w największej masce z rogami jelenia, i trzyma nóż.
O nie.
Zaczyna jakiś rytuał, śpiewa w tym ich dziwnym języku. Muszę działać teraz.
Co zrobisz?
To, co umiem najlepiej. Zachodzę go od tyłu.
Uważaj.
Już za późno.
Marek?
Udało się.
Co zrobiłeś?
Obezwładniłem go, jest nieprzytomny. Przecinam więzy. Ewa i Adam są wolni, ale ledwo przytomni.
Dasz radę ich stamtąd zabrać?
Muszę. Uciekamy w stronę lasu.
Udało się?
Tak, jesteśmy w lesie, ale oni nas zauważyli.
Kultyści?
Tak, cała wioska biegnie za nami. Są wściekli.
Biegnijcie do jaskini.
Próbujemy, ale oni są szybsi. Doganiają nas. Nie damy rady.
Musicie.
To ryk.
Jaki?
Jego Deer Monster wyszedł z lasu. Stoi między nami a kultystami.
Atakuje was?
Nie, on atakuje ich.
Co?
Rzucił się na kultystów. Rozrywa ich na strzępy.
Dlaczego?
Nie wiem, może my pomyliliśmy wszystko.
Co masz na myśli?
On nie chciał ofiar. On ich karał za to, co robili w jego lesie. A my byliśmy tylko pionkami w tej grze.
To daje nam szansę. Uciekajcie.
Tak, biegniemy do punktu ewakuacyjnego. Kontaktuję się z dowództwem. Mówię, że mamy ocalałych.
Leci po was helikopter?
Tak, będzie za 10 minut. Jesteśmy na polanie. Widzę go.
Udało się!
Helikopter ląduje. Wprowadzam wszystkich na pokład. Dzieci, Ewa, Adam. Jesteśmy w środku. Startujemy.
Udało wam się! Udało!
Tak, patrzę w dół. On tam stoi.
Kto?
Deer Monster. Stoi na środku polany wśród ciał kultystów i patrzy na nasz helikopter. Nie wygląda na złego. Wygląda na smutnego.
Marek?
Tak?
Udało się. Uratowałeś je.
Tak, wracam do domu.